Cześć, witajcie. Wróciłem po jakimś czasie do klienta, bo dopiero dojechały drzwi zamówione w markecie budowlanym. Jak widzicie, koza stoi. Ja jeżeli chcecie zobaczyć, jak tą kozę montowaliśmy, z czego jest zrobiony ten postument, to zapraszam do poprzednich filmików na YouTubie. Zachęcam też do subskrypcji mojego kanału. A dzisiaj zabierzemy się za montaż drzwi. Pierwsze drzwi do łazienki, tutaj sześćdziesiątki. Już jest futryna obsadzona, to są zwykłe takie drzwi standardowe, yy, białe. To musiałem je tylko obciąć z wysokości, bo tu jest otwór, yy, była szyna stalowa wsadzona i nie chcieliśmy tego ciąć, dlatego postanowiliśmy obciąć futrynę i drzwi. I zostały drzwi tutaj te, które będą do sypialni. I teraz Wam pokażę, jakie to będą drzwi. Oglądajcie ten filmik, będzie pokazany montaż właśnie tych ciekawych drzwi. Hej! Tak jak widzicie, otwór drzwiowy został przez nas już wcześniej przygotowany. Tutaj mamy ładnie wszystko obrobione, są i cokoliki na dole, jest wklejony narożnik, jest to ładnie wymalowane, wyszpachlowane. I teraz będziemy zakładali tutaj drzwi przesuwne, które będą się odsuwały tutaj na tą ścianę. A jakie to będą drzwi, to już Wam pokazuję. To będą te drzwi i one będą wisiały na takiej, jak tutaj widzicie, system do drzwi przesuwnych na takiej fajnej, ozdobnej szynie. Ja już zdążyłem tutaj wypakować te elementy. Elementy składają się z jednego takiego długiego płaskownika, z dwóch takich rolek, które będziemy przykręcali do, do drzwi, mocowania, śruby. I za chwileczkę zobaczycie, jak te drzwi się prezentują po zamontowaniu. Hej! Tak jak widzicie, szynę już mam przykręconą. Ona była mocowana na pięciu kołkach. Niestety producent, nie wiem dlaczego, nie było w opakowaniu kołków w ogóle. Były tylko te mocowania, te śruby dosyć długie. Całe szczęście, że w busie znalazłem kołki, tylko że znalazłem dwie dziesiątki i trzy dwunastki, ale wisi, jest mocno zamontowane, stabilne. Tu musiałem odkuć jedną płytkę, jak się przyjrzycie, bo akurat mocowanie wypadało na cegiełce, ale to później się, później się do, doklei. Oglądajcie dalej, hej!